Mam takie jaśniaczki. Nie wiem po ile co. Mam niemieckie wystawowe. Niemieckie wystawowe parka parzysta, ale nie wiem. Cześć. Tu mamy takie widymki. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Nie ma właścicieli, hodowcy z rana latają, kupują. Nie ma często przykład. Mam takie jaśniaczki.
Dwa lata.
Nie wiem po ile, co.
Były problemy.
Mam takie jaśniaczki, nie wiem po ile co. Tylko nie wiem, czy samczyk, czy samica, jak się gołębie prezentują. Nie wiem ile za sztukę. Też takie jaśniaczki mamy. Same samce, tak? Same samczyki po dwieście złotych za sztukę. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentuje. Po dwieście złotych za sztuczkę.
Co tam zauważyłeś? No? Coś tam zauważyłem.
Te boki żółte co one kosztują?
Osiem dyszek, parka.
Parka parzysta takie boki. osiemdziesiąt złotych. Ten bocian marszałkowski jest piżaczek taki. Co on kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Te pocztowe po ile mamy?
Po dwudysku.
Po dyszku taki pocztowy.
czterdzieści do, do czterdziestu.
Od dwudziestu do czterdziestu złotych mam takie gołębie. Od dwudziestu do czterdziestu złotych mam tutaj. Jest fajny też groszek.
Nie, to darka, nie samica chyba jest.
Zobaczyć.
A to, to już, już ci mówię, dlaczego poszła łoś. Bo bu,
Co taka samiczka kosztuje? Trzy stówki samiczka. Proszę zobaczyć, jak się gołąb prezentuje. Ogonek czyściutki, bieluteńka, trzysta złotych samiczka. Takie jaśniaczki mamy. Paróweczek fajne takie widzę, czyste, białe. Te bociany po ile?
Po sześć dych.
Po sześć dych. A te jasne tutaj?
A to cztery dychy,
Perłowe też jest fajne takie tutaj, to perłowe to kosztuje to trochę, nie?
dwie, dwie stówy.
Dwie stówki. Samiczka czy samczyk?
Samiec, samica.
Samczyk. Samica, dwieście złotych. Ogonek czyściutki.
To co uważasz, że...
Strauser to samczyk.
Co?
Strauser tutaj.
Tak.
A weź takie pocztowe to po dyszku, nie?
Dych, od dychy do trzech.
Od dychy do trzech dych. A zagraniczniaki są jakieś tutaj?
Jeden.
Jaki jest tutaj?
Ten.
Jest Niemczyk, ten, ten, ten karpiaty. I co on kosztuje? Samczyk?
Trzy i pół dychy.
Trzy i pół dyszki. Mamy takie ciemne, koroniate, łapciate. Grochy. Ile taka para?
Stówkę za parę.
Stówkę za parę. Jest fajna, tu jest ta białogonka. Ach, bystrzeczka.
Tak, białogonka trzy dyszki.
Trzy dyszki. Fajna, widać jaka bystra. I Budapeścik.
I Budapeścik samica też dwie dyszki.
Dwie dyszki. A ten jest albumek, ten siwy?
No to kupiony.
Zakupiony. Albumek, nie?
Tak, no.
Fajny, taki postawny, fajny.
Samczyk będzie.
Samczyk będzie, no.
Czy pojedziesz?
Takie żółte te, te, te pawiki po ile mamy? Parka parzysta?
sto dwadzieścia para.
Sama się parka. Tutaj co to jest? Samczyk czy samica?
Samczyk sześćdziesiąt pa sztuka.
I sam... Sztuka, samczyk sześćdziesiąt złotych.
Walduś, włożę ci do, do torebki.
O, te pawiki sto dwadzieścia złotych za parkę. Proszę zobaczyć, żółte. A do hodowców czytamy komentarze pod filmem. W Radomiu mamy krymeczki żółte. Maściuszek. Jest pan ginają. To są mądre, spancerek. I co on kosztuje ten spancerek?
Pięć dych sztuka.
Pięć szuka. Krymeczki po ile?
Kremki stówka sztuka. Para.
Maściuch, parka. Stówkę za parkę, ładne.
Półtorej stówy ma.
Półtorej stówy. Nyweczek.
Samiczka.
Kosztuje.
Dwie i pół dyszki.
Mam czarne wywrotki, takie wywroteczki, parka parzysta, co ona kosztuje?
Pięć dyszek.
Pięć dyszek. Pawiki po ile?
Też pięć dyszek para.
Też pięć dyszek parka. Tam młodowiedeńskie. Ale nie wiem po ile są one. Wyświanczyk, winerek. Hodowcy z rana też chodzą i kupują. Wiedeńskie po ile mamy tutaj?
Cztery dyszki.
Po cztery dyszki za sztukę. A po do hodowcy czytamy komentarze pod filmem. Mam takie jaśniaczki.
Co tam kradnie? Co kradnie?
Cześć, kradniemy, kurczę.
Wiem, nagrywa.
I to tutaj taki brudeczek co kosztuje?
Yy, osiem dyszek.
<clears throat> osiem dyczek. Co ten brudek jest?
Samiec.
Sam jest. Loczek, co mamy?
Też samiec yy, pięć dyszek.
pięć dyszek. Yy, gile tam.
Też samiczyk yy, pięć dyszek.
Mamy to, to bagneta norymberska.
Bagnet, tak, to jest w parze.
Para bagneta norymberska.
dwieście pięćdziesiąt złotych za parę.
dwieście pięćdziesiąt złotych para. Te rzeszowskie.
Rzeszo, rzeszowskie sto osiemdziesiąt złotych para.
Parka i brudki.
Yy, jeden jest brudek, a jeden jest wyświanc niemiecki.
Nie, to są nie, nie, nie. O, o właśnie ten wyszłan, tak spojrzałem. Wyszłan niemiecki, ten czerwony.
Tak, samczyk.
Samczyk. I co jaki samczyk?
Yy, osiem dyszek.
osiem dyszek. Teraz spróbuję z tamtej. I tutaj widymki.
Yy, to jest para parzysta, pięćdziesiąt złotych.
Wywrotki.
Yy, wywrotki pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Ale nie ma go dzisiaj, widzę tu czarka. Tu właśnie jest wyszwanc niemiecki tutaj. Samczyk. Kolega czyta komentarze pod filmem. I on kosztuje ten samczyk sto złotych?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Są parka?
Tak.
Parka parzysta. Kolega poda namiar na te wiedeńskie i na te kariery. I tutaj co nagrywam teraz. Proszę podać imię.
Krzysztof.
Do Krzysztofa dzwonimy. No. I telefon.
Numer siedem dziewięć pięć dziewięć czterdzieści dziewięć dziewięć jeden.
Tak. I tu jest parka karierów, tak samo. Te karierki ile one kosztują?
A dwieście dwadzieścia złotych.
dwieście dwadzieścia to też jest cena wyjściowa. I tych wiedeńskich jaka była cena?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych za parkę. Kolega Krzysztof poda namiar, czytamy w komentarzach. Dobrze oglądamy film. Tu mamy staropolskie, tak ktoś potrzebował. Są parki parzyste jakieś?
Słucham?
Są pary parzyste?
Tak. Trzy pary.
Trzy pary parzyste i taka parka parzysta jest staropolskiej, co one kosztują?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt. Krzysztof podaj namiar jeszcze raz.
siedem dziewięć pięć dziewięć czterdzieści dziewięć dziewięć jeden.
Telefon. Krzysztof poda namiar, dzwonimy w odpowiednich godzinach tylko. Trzy parki parzyste. Samczyki, co one kosztują?
Osiem dyszek.
osiemdziesiąt parka parzyste, osiemdziesiąt złotych.
Nie, nie, nie ma nic. Sprzedałem.
Te wywrotki masz w parze?
A,
Parza.
I co one kosztują?
Siedem dyszek.
I ten krymeczek młody?
no, ale młode nie.
Trzy dychy.
A tu jest żołobnik, który taki troszeczkę te, tęgawy, całą parę. I co, i cała para ile kosztuje?
sto pięćdziesiąt złotych.
Żołobnik. sto pięćdziesiąt złotych parka parzysta. Natomiast sam samczyk, ile by kosztował? Paweł, powiedz.
Nie, całą parą tylko, bo nie, nie, bo to, to moje gołębie, ja sobie ich puszczę, niech se latają, nie.
Całą parę. Nie rozumiem. A samca nie masz takiego drugiego?
Nie, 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 to jest tylko jedna ta parka. Samica to jeszcze jest nabyta dwa tygodnie temu, także
sto pięćdziesiąt złotych parzysta. Ale jakbyś może spotkał, ty miał kupce.
jak, jak...
Posłuchaj, sto procent. Takie żołobnicze kolega Paweł ma tutaj.
On to jest,
No ale mówię, zobaczymy jak będzie miał kupce na sami. Ten troszeczkę jest większy, ale dziób jest biały.
on jest w przeplocie.
Przeplot jest tutaj. Zobacz. Mam taki budapesztki krymeczek. Ciemne.
Coś.
Te jaśniaczki tutaj, para parzysta, tych jasnych. I co one kosztują?
Sześć dyszek.
sześć dyszek. Ten pasiaty jest fajny. Bilutki taki nie. I co on kosztuje? Trzy dyszki.
Dwadzieścia.
Mam po ile tak mniej więcej, kolego?
Dwadzieścia, piętnaście.
Od piętnastu do dwudziestu złotych.
No to co zrobisz? No to kurwa, no to jakbym on miał brewkę, to samicy.
Siaki.
Perłowe, ale nie wiem po ile co.
Kupiec jest na takiego ptaka?
Tak.
Ładny musi być.
No na żywnerki po ile mam? Dzień dobry.
dwieście za trzy sztuki.
dwieście złotych za trzy sztuki. Proszę zobaczyć, winereczki, proszę stoją zdrowiutkie. A nyweczki po ile mamy? Te tutaj za parkę?
Yy, dwieście pięćdziesiąt żółta samica, czerwony samiec i dwieście pięćdziesiąt siwy.
Za sztukę, za sztukę mówimy, nie?
Nie, za parę.
Za parę o tych, o.
Za tą, za tą parę dwieście pięćdziesiąt.
O kurczę, dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt za siwego.
Siwy muszę
Oj, tak, tak człowiek kurwa lubi, ale ja już nie wiem.
Samczyk ten siwy jest, nie? Kanyweczki dwieście pięćdziesiąt złotych.
Para.
Parka parzysta dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych.
A wiedeński co to kosztuje ten deresz?
Samiec cztery dyszki. Samica siedem dyszek.
Budapeścik.
Yy, kupiony, nie do sprzedania.
Zakupiony.
Chuj, podobał mi się tak.
Co to wiedeński pan masz?
Podobał mi się. To jest wszystko, kurwa. Kurwa, po ładnych wyszło, kurwa. Wziąłem krawatem, kurwa.
Tutaj tiplerki.
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych potrzebował. Przy tym też potrzebował tiplerki. Budapeszty po ile?
trzydzieści złotych parka.
trzydzieści złotych parka. Takie rzeszowskie ceny kosztują?
Jak?
Te rzeszowskie ile kosztują?
Osiem dych.
Parka parzysta?
Parzysta.
osiemdziesiąt złotych. Tu mamy.
O, to samica.
I ona kosztuje? cztery dyszki. Ładne te Budapeszty. Po ile te Budapeszciki?
Po, po dyszku.
Po dyszku, czepelek. A ten pasiaty?
Wszystko, wszystko po dychu, kurwa.
Wszystko po dyszku, tak? Czepelki i po dyszku. Te krymki?
Byłem.
Lipsko będzie jutro?
Półtorej stówki za parkę.
Będzie Lipsko jutro?
Nie, nie, nie ma, nie będzie. Półtorej stówki, kolega Andrzej czyta komentarze pod filmem.
Właśnie słyszałem, to dobrze.
Półtorej stówki do parka. Było.
Czyli taki ten też półtorej.
Te krymki ile kosztują na pana? Półtorej stówki. Kolegi Andrzeja mojego imiennika nagrywam, Andrzej czyta komentarze pod filmem. Te widymki parka parzysta, tutaj Andrzeju, co one kosztują?
Para, para, dwieście złotych.
dwieście złotych. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu. Nasze hobby i naszą pasję. Bociany. Nie wiem po ile. Na pewno. Tej do bociany nie wiem. Krymeczek. Nie wiem. Pana Janka nagrywamy. Czarnodziób, co to jest panie Janku, ten czarnodziób?
Samiczka ma być. Tak trochę niepewna.
I co ona kosztuje? Ładna, ładna, ale bilutka taka.
Pięć dyszek.
Pięć dyszek. Ten pasiaty
Samiczka pasiata też.
kosztuje.
Sześć dyszek.
Na białym ogonie ta, ta biagonka kosztuje.
Samiczka też. Trzy, cztery dyszki.
Winerek
Winerek samczyk.
i koszt.
Siedem dyszek.
I te żałobniki po samiczki po.
Dwie żałobniczki samice. Po sześć dyszek. I perłowa samica masłowa taka.
To pan. No.
Też sześć dyszek.
Pana Janka nagrywamy, mam namiar do kolegi.
No.
Panie Janku, proszę powiedzieć, co tutaj mamy i po ile?
No to para winerków jest, sześć dyszek, para koroniatych tych, tych tiplerów, nie tiplerów, tylko tych oj, Budapesztów,
O no, te, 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 te no.
cztery dyszki, yy, koroniaty Budapeszt, samczyk, yy, dwie dyszki, wyśwanczyk samiec, trzy dyszki, nyweczek samica, cztery dyszki i perłowa widymka, samica koroniata, sześć dyszek.
Ten, ten koroniaty Budapeszt. O. Pana Janka nagrywam, mam namiar tutaj do kolegi.
Problem z głową.
To nie wiem, po ile co kosztuje. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby, naszą pasję. A młodzież, po ile mam tutaj tę młodzież?
A po dyszku.
Po dyszku wszystko. I mamy pawiki takie. Tu mamy pawiki takie właśnie czarne na, na tych lentach. I po ile te pa pawiki?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Teraz ten pocztowy żółty mamy. I ten czarny też pawik, to też po trzy dyszki wszystkie te pawiki. A te Budapeszty młode?
To po dychu.
Po dyszku. Beczki też mamy młode. I po ile takie nywki?
Nie, to stare.
Stare, o takie widzę.
Osiem dych para.
Osiem dych para. Budapeszty.
Budapeszty po dychu.
Po dyszku.
To idzie to wszystko.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Proszę, tu mam takie pocztowe. Krzyżaczek.
A jutro Jedlińsk to czynny?
A i słoneczne tak samo dzisiaj. Takie jaśniaczki mamy. Ładne winarki są. Wyszwanczyk taki. To niemiecki wystawowy, tak, niemiecki, no. Ta biała ogonka. I pasiate.